Rola spedytora w firmie transportowej. Jakie umiejętności są kluczowe? Rola spedytora przechodzi właśnie najgłębszą transformację w swojej stuletniej historii. Jesteśmy świadkami i uczestnikami rewolucji napędzanej przez trzy potężne siły. Są nimi chroniczna niestabilność globalnych łańcuchów dostaw, niepowstrzymana cyfryzacja i rosnące niczym wykładnik oczekiwania klientów. W tych dynamicznych warunkach archetyp spedytora z wiecznie zajętym telefonem w ręku i stosem papierów na biurku odchodzi do lamusa. Spedytor, który chce odnosić sukcesy w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, to już nie jest tylko organizator. To technologicznie biegły analityk, chłodno kalkulujący menedżer ryzyka i kreatywny architekt złożonych rozwiązań logistycznych. To stratega, który zamiast reagować na problemy, z chirurgiczną precyzją im zapobiega. Ten tekst jest przewodnikiem po nowej rzeczywistości. Przeanalizujemy, jak fundamentalnie zmieniły się obowiązki spedytora i stworzymy precyzyjną mapę kompetencji, która definiuje cechy dobrego spedytora na nadchodzące lata. Czas przygotować się na przyszłość. Pamiętamy przecież ten obraz. Spedytor w centrum chaosu, prowadzący dziesiątki rozmów telefonicznych, nerwowo przerzucający papierowe zlecenia i reaktywnie szukający wolnego pojazdu na giełdzie. To model, który w erze danych i automatyzacji jest nie tylko nieefektywny, jest po prostu skazany na porażkę. Praca spedytora nie znika, ale jej istota ulega całkowitemu przeobrażeniu. Dawniej zadaniem było zwyczajne organizowanie transportu. Dziś jest to projektowanie i optymalizacja procesów transportowych. Nowoczesny spedytor nie załatwia auta, on analizuje dane z systemu T M S, aby projektować rentowne korytarze transportowe. Zamiast brać pierwszy ładunek, który pasuje, łączy trasy w optymalne pętle, minimalizując puste przebiegi i maksymalizując marże. Jest to praca bliższa inżynierowi procesów niż telemarketerowi. Również dawne negocjowanie stawek zmieniło się w zarządzanie rynkiem i danymi cenowymi. Intuicja wciąż jest ważna, ale w obecnych czasach decyzje cenowe opierają się na twardych danych. Spedytor korzysta z platform analizujących stawki w czasie rzeczywistym, potrafi czytać indeksy rynkowe i przewidywać wahania cen, aby zabezpieczać kontrakty w odpowiednim momencie. Staje się w pewnym sensie analitykiem finansowym rynku transportowego. Co więcej, gaszenie pożarów ewoluowało w proaktywne zarządzanie ryzykiem.
Reaktywne informowanie klienta o opóźnieniu to już przeżytek. Obowiązkiem spedytora nowej generacji jest monitorowanie danych na żywo. Chodzi tu o prognozy pogody, sytuację na przejściach granicznych, a nawet sygnały predykcyjne z systemów sztucznej inteligencji. A wszystko po to, aby identyfikować potencjalne zagrożenia na długo przed ich wystąpieniem. Celem jest posiadanie gotowego planu B, zanim plan A zdąży zawieść.
Wreszcie klasyczna obsługa klienta ustąpiła miejsca budowaniu strategicznych partnerstw. Zwykła obsługa to za mało. Klienci oczekują partnerstwa. Dobry spedytor wnika w biznes klienta, rozumie sezonowość jego produkcji, specyfikę towaru i potrzeby jego odbiorców. Dzięki tej wiedzy staje się zewnętrznym konsultantem logistycznym, który doradza, optymalizuje i tworzy wartość dodaną, a nie tylko realizuje zlecenia. Jakie cechy i umiejętności decydują o skuteczności w tym nowym środowisku? Stworzyliśmy mapę kluczowych kompetencji, dzieląc je na twarde, czyli technologiczne, i miękkie, czyli ludzkie. Wśród umiejętności twardych na pierwszy plan wysuwa się biegłość cyfrowa, tak zwana digital fluency. To coś więcej niż obsługa pakietu Office. To płynne, instynktowne poruszanie się w cyfrowym ekosystemie firmy, co obejmuje zaawansowaną znajomość systemu T M S, swobodne korzystanie z platform widoczności w czasie rzeczywistym, cyfrowych platform frachtowych oraz zintegrowanych narzędzi komunikacyjnych. Następna jest analityka danych. Spedytor musi umieć czytać dane i przekuwać je w decyzje. Oznacza to zdolność do interpretacji wskaźników na pulpitach analitycznych, rozumienia raportów rentowności i wyciągania wniosków, które prowadzą do realnych usprawnień. Zaawansowany Excel to absolutne minimum, a znajomość podstaw narzędzi takich jak Power B I staje się ogromnym atutem. Konieczna jest również gruntowna znajomość rynku i regulacji. Świat się zmienia, a przepisy razem z nim. Biegła orientacja w niuansach pakietu mobilności, wpływie systemu C B A M na koszty transportu czy zmieniających się regulacjach celnych to nie jest dodatkowa wiedza, ale fundament codziennej pracy. Przejdźmy teraz do umiejętności miękkich, w których centrum pozostaje człowiek, nawet w świecie zaawansowanej technologii. Kluczowa jest tu odporność na stres i inteligencja emocjonalna. Technologia redukuje część napięcia, ale nie eliminuje go całkowicie. Praca pod presją czasu i w obliczu nieprzewidzianych kryzysów pozostaje normą. Zdolność do zachowania zimnej krwi, zarządzania własnymi emocjami i budowania pozytywnych relacji oddziela profesjonalistów od amatorów.
Niezwykle ważne jest także kreatywne rozwiązywanie problemów. Gdy system zawodzi, granica jest zamknięta, a pojazd ulega awarii, algorytm nie znajdzie rozwiązania. Właśnie wtedy ujawnia się mistrzostwo spedytora. Jego zdolność do nieszablonowego myślenia, szybkiego kojarzenia faktów i znajdywania wyjścia z sytuacji, która wydaje się bez wyjścia.
Niezastąpione pozostaje mistrzostwo w komunikacji i negocjacjach. Choć proste zlecenia automatyzuje sztuczna inteligencja, złożone negocjacje kontraktowe, przekonywanie klienta do nowego rozwiązania czy rozwiązywanie delikatnych konfliktów z przewoźnikami to wciąż domena człowieka. Umiejętność budowania zaufania poprzez słowo jest nie do przecenienia. Na koniec trzeba wymienić adaptacyjność i chęć uczenia się. W branży, w której co kilka miesięcy pojawiają się nowe aplikacje, zdolność do szybkiego przyswajania wiedzy jest najcenniejszą kompetencją. Spedytor przyszłości musi być wiecznym uczniem, otwartym na technologię i gotowym do kwestionowania starych nawyków. Powszechny jest strach przed zastąpieniem przez sztuczną inteligencję, ale w spedycji jest on całkowicie bezpodstawny. Należy postrzegać ją nie jako konkurenta, ale jako najpotężniejszego asystenta, jakiego spedytor kiedykolwiek miał. Sztuczna inteligencja doskonale radzi sobie z powtarzalnymi zadaniami. Może automatycznie dopasowywać wolne ładunki do pojazdów, prowadzić wstępną, szablonową komunikację z przewoźnikami, automatycznie generować zlecenia i dokumenty, czy dostarczać precyzyjnych prognoz czasu dotarcia. Uwalniając spedytora od tych czynności, sztuczna inteligencja pozwala mu skupić się na tym, co naprawdę generuje wartość. Rola spedytora przesuwa się w stronę nadzorcy i stratega. Staje się on kuratorem procesów wspomaganych przez A I. Weryfikuje jej sugestie, zarządza wyjątkami i podejmuje ostateczne, strategiczne decyzje. Przede wszystkim zaś ma czas na to, czego maszyna nie potrafi, na budowanie autentycznych, międzyludzkich relacji. W tym miejscu nasuwają się naturalne pytania dotyczące pracy spedytora w nowej erze. Czy spedytor w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym będzie musiał umieć programować? Absolutnie nie. Programowanie to domena deweloperów. Spedytor musi jednak doskonale rozumieć logikę działania narzędzi cyfrowych i być ich zaawansowanym użytkownikiem. Zamiast pisać kod, musi umieć zadawać technologii właściwe pytania i inteligentnie wykorzystywać odpowiedzi.
Jakie więc narzędzia powinien znać przyszły spedytor? Zamiast skupiać się na konkretnych markach, które szybko się zmieniają, należy rozumieć kategorie narzędzi. Są to nowoczesne, chmurowe systemy T M S, platformy zapewniające widoczność w czasie rzeczywistym, cyfrowe platformy frachtowe oraz narzędzia do wizualizacji danych. A czy doświadczenie wciąż jest ważne, czy liczą się tylko umiejętności techniczne? Doświadczenie jest i zawsze będzie bezcenne, ale w dzisiejszych czasach samo doświadczenie bez otwartości na technologię staje się obciążeniem. Najbardziej poszukiwani spedytorzy to ci, którzy tworzą unikalną synergię, łączą swoją wypracowaną przez lata intuicję i sieć kontaktów z twardą, obiektywną analizą danych. Rola spedytora ewoluuje z taktycznego wykonawcy w kluczowego stratega. Nowe obowiązki wymagają unikalnego połączenia analitycznego umysłu, technologicznej biegłości i niezastąpionych umiejętności miękkich. Dla właścicieli firm transportowych inwestycja w rozwój tych kompetencji w swoich zespołach to już nie wybór, a strategiczna konieczność. W niestabilnym świecie to właśnie dobry spedytor staje się kręgosłupem organizacji, który nie tylko zapewnia płynność operacji, ale bezpośrednio buduje jej rentowność. Era, w której każdy spedytor robił wszystko, dobiega końca. Epoka, w której każdy spedytor robił wszystko, dobiega końca. Wraz z rosnącą złożonością operacji, naturalnym kierunkiem rozwoju jest specjalizacja. Przyjrzyjmy się zatem, jakie ścieżki kariery otwierają się przed spedytorami przyszłości. Pierwszą z nich jest rola spedytora analityka. To nowa, elitarna funkcja. Taki specjalista nie zajmuje się bieżącą obsługą zleceń. Jego zadaniem jest praca nad systemem, a nie w systemie. Analizuje rentowność korytarzy transportowych, tworzy prognozy rynkowe i współpracuje z działem I T w celu optymalizacji algorytmów. To on odpowiada na pytania o strategiczne kierunki rozwoju. Wymaga to wybitnych zdolności analitycznych i biegłości w narzędziach Business Intelligence. Druga ścieżka to spedytor do spraw kluczowych klientów. Można go nazwać dyplomatą i strategiem biznesowym. Zostaje on przypisany do obsługi kilku największych strategicznych partnerów firmy. Jego celem jest budowanie głębokich relacji i proaktywne doradztwo logistyczne, co wymaga rozwiniętych kompetencji interpersonalnych i myślenia strategicznego. Trzecia specjalizacja to menedżer do spraw zarządzania przewoźnikami. W czasach niestabilnej dostępności mocy przewozowych rola ta staje się kręgosłupem operacyjnym firmy. Nie szuka on przewoźników na giełdach, lecz buduje i zarządza stabilną, zaufaną siecią partnerów kontraktowych. Jego praca wymaga umiejętności zakupowych, twardych negocjacji i zdolności do budowania długofalowych relacji.
W tym nowym układzie fundamentalnie zmienia się także współpraca spedytora z kierowcą. Ta relacja bywała jednym z najtrudniejszych ogniw w firmie, a teraz przekształca się w partnerstwo oparte o wspólne cele. Spedytor staje się trenerem kierowcy. Widząc w systemie dane o stylu jazdy, może proaktywnie zadzwonić i udzielić wspierającej porady, zamiast krytykować. Ponadto wiodące firmy zaczynają eksperymentować z systemami, w których część premii spedytora jest uzależniona od wyników kierowców. To sprawia, że obu stronom zależy na jak najbardziej rentownym wykonaniu zlecenia. Nowoczesne technologie komunikacyjne, jak na przykład zintegrowane z T M S aplikacje, oszczędzają czas i eliminują nieporozumienia, pozwalając skupić się na merytorycznej rozmowie.
Warto również wspomnieć o koncepcji zielonej spedycji. Kwestie zrównoważonego rozwoju stają się twardym wymogiem biznesowym. Spedytor staje się kluczową postacią w realizacji zielonej strategii firmy. Jego obowiązkiem staje się umiejętność precyzyjnego obliczania emisji dwutlenku węgla dla danego zlecenia i promowania rozwiązań niskoemisyjnych, takich jak transport intermodalny. Przy wyborze przewoźnika obok ceny kluczowym kryterium staje się jego polityka ekologiczna. W świecie, gdzie wiele transakcji odbywa się za pomocą kliknięcia, ludzkie wartości takie jak etyka i zaufanie zyskują na znaczeniu. Kultura tajemnicy handlowej ustępuje miejsca radykalnej transparentności. Dobry spedytor rozumie, że jednorazowy, duży zysk kosztem zaufania jest najgorszą możliwą inwestycją. Ponosi także odpowiedzialność za decyzję sztucznej inteligencji, co wymaga krytycznej oceny jej możliwości. Co równie ważne, spedytor przyszłości musi nauczyć się stawiać granice i dbać o higienę cyfrową, aby uniknąć wypalenia zawodowego. Najlepsi spedytorzy przyszłości nie pojawią się znikąd, trzeba ich świadomie ukształtować. Firmy, które to zrozumieją i zainwestują w programy rozwojowe, zdobędą największą przewagę. Budowa spedytora nowej generacji to proces oparty na nowoczesnych metodologiach. Idealnie sprawdza się tutaj sprawdzony model rozwoju, zgodnie z którym siedemdziesiąt procent nauki odbywa się przez doświadczenie, dwadzieścia procent przez interakcje z innymi i dziesięć procent to nauka formalna. Oznacza to powierzanie złożonych projektów, wdrażanie programów mentoringowych oraz organizowanie celowanych szkoleń. Wartościową praktyką staje się również mentoring odwrotny, gdzie młodzi, cyfrowo biegli pracownicy uczą doświadczonych kolegów nowych technologii. Do treningu można też wykorzystywać zaawansowane symulacje i gry decyzyjne, pozwalające uczyć się na wirtualnym rynku w bezpiecznym środowisku. Ewolucji roli musi towarzyszyć ewolucji wynagrodzenia. Płacenie spedytorowi wyłącznie prowizji od zrobionego frachtu jest modelem przestarzałym. Nowoczesny model powinien składać się ze stabilnej podstawy, premii zadaniowej powiązanej z różnorodnymi wskaźnikami oraz dla ról strategicznych dodatków długofalowych.
Ważne jest także, aby mierzyć i nagradzać kompetencje miękkie. Można to robić za pomocą wskaźników zastępczych, takich jak wskaźnik utrzymania klienta, który jest twardym dowodem na świetne umiejętności relacyjne, czy poprzez ocenę trzysta sześćdziesiąt stopni, odzwierciedlającą jakość współpracy w zespole. Na koniec zastanówmy się nad dylematem specjalizacji geograficznej. Czy jeden spedytor może efektywnie zarządzać transportem z Chin do Polski, a następnego dnia z Hiszpanii do Niemiec? Technicznie tak, ale strategicznie to błąd. Nawet najlepszy algorytm nie zna niepisanych zasad panujących w danym porcie czy lokalnych skrótów omijających korki. Głęboka lokalna wiedza pozostaje kluczowym źródłem przewagi konkurencyjnej. Dlatego firmy muszą tworzyć wewnętrzne, cyfrowe bazy wiedzy, w których zbierane latami drobne, strukturyzowane informacje tworzą bezcenne aktywa intelektualne firmy. Zrozumienie i wdrożenie tych zaawansowanych koncepcji to droga do zbudowania nie tylko sprawnie działającego, ale inteligentnego i samodoskonalącego się działu spedycji, który jest prawdziwym centrum nerwowym nowoczesnej firmy transportowej. Chcesz wiedzieć więcej? Koniecznie zaobserwuj nasz kanał i sprawdź opis tego filmiku.